Cześć. Jest piątek rano. Jestem po śniadaniu, piję kawę i zbieram się do wyjazdu do Kalego po mój drugi tandem. I podobnie jak z pierwszym, zamierzam nagrać relację. Dzisiaj będzie ciekawiej, ponieważ mamy zamiar z Kalim przyjechać na tym tandemie, więc może być ciekawie. Zapraszam. Poranna kawa. Nie ma nic lepszego. Jestem w stroju bojowym i gotowy do wyzwania, jakim jest konfrontacja z moim następnym tandemem. Jadę do Kalego. Zamierzam przez miasto przejechać w takim stroju. Widzicie? I No nie ubierałem butów z blokami, bo szkoda mi butów i pewnie bym i bloków i trochę bym stukał. Także mam nadzieję, że mnie nie zamkną i nie wsadzą do domu wariatów. Cześć. Idziemy sobie na przystanek. Zamierzam jecham, jechać sto trzydzieści dziewięć, potem przesiąść się w ósemkę, wysiąść tam przy e, Koronie, za mostem Piłsudskiego. No i stamtąd jest dwa kroki. Także lecimy. Niestety w autobusie cały czas maseczki obowiązują w komunikacji. Jadę do pętli w Bronowicach i potem w ósemkę. Jestem w ósemce. Myślę, że zaraz pojedziemy. Tak jak mówiłem wcześniej, do Podgórza pod Koronę.
Następny przystanek Szybka kolej aglomeracyjna. Możliwość przesiadki na inne linie autobusowe. Przypominamy o obowiązku zakrywania ust i nosa podczas podróży komunikacją miejską.
Postanowiłem zmienić plany i pójdę sobie przez... Wysiadłem na Krakowskiej i pójdę e, przez kładkę Bernatkę. Może muszę tą maseczkę zdjąć. Także podobnie jak ostatnio przejdę przez kładkę Bernatkę i wejdę sobie tam od strony yy, właśnie tam, no tak jak ostatnio na filmie, jeśli ktoś oglądał. Także zapraszam. Teraz muszę się lekko połapać, gdzie jestem. Chyba już wiem, chyba jest wszystko dobrze, ok.
Krótka taka historia z tym moim tandemem. Oczywiście nie sądziłem, że tym razem pójdzie tak szybko, bo e, ostatnie, jak wiedzą niektórzy z Was, trwało to niezwykle długo. Przepraszam, muszę uważać, ponieważ miałem problem z ramą. Teraz postanowiłem skorzystać z usług pana Bogdana Kondeja z Torunia, który jest o wiele... Nie no, po prostu to jest rzetelna firma i konkretny człowiek. I yy, zrobił zgodnie z planem, bez żadnych problemów, w dobrej jakości. Yy, no i szafa gra, można powiedzieć. Także nie wiem, czy dobrze idę, ale gdzieś idę. Także jest ok. No rower złożyłem dość szybko, bo decyzję już taką ostateczną podjąłem w, jakoś tak w lipcu na początku. Pod koniec czerwca nawet, bo już korbę zamówiłem. Tak, w czerwcu zamówiłem korbę na Tajwanie. No a potem polowanie, jak to w tych czasach, wiecie sami, najlepiej wygląda polowanie na części. Jakimś cudem udało mi się wszystko skompletować. Nie wiem jakim cudem, ale udało mi się. Trochę przygód z cłem było. To tam w unboxingu o korbie zachęcam. I... No ale poza tym no jestem bardzo ciekawy. Dzisiaj z Kalim pojedziemy do mnie. Ja mu potem, on potem wróci taksówką. To ma taki plus, że jakieś drobne regulacje, czy jeśli coś tam wyjdzie, to będzie można na bieżąco to usunąć i czy podregulować i potem nie będę mu głowy zawracał. No. Także na razie tyle. Do zobaczenia. Małe déjà vu. Odbieram drugi tandem i znowu maszeruję kładką Bernatką, no ale jak to iść inaczej? E, bardzo lubię to miejsce. Pamiętam czasy, kiedy jej kładki nie było, trzeba było kombinować. Albo przez most Piłsudskiego, albo przez most Kotlarski tam. E, także jest ok. Jak ktoś nie widział pierwszego filmu, to lewą stroną jest dla pieszych, a tam, jak widzicie, jest dla rowerów. Bardzo mądre rozwiązanie.
W weekendy zwłaszcza ludzie sobie mogą spokojnie przejść tutaj z Kazimierza na Podgórze, usiąść w ogródku, póki jeszcze nam ta nasza opresyjna władza nie zabroni. Znowu mam nadzieję, że nie zabroni i normalni, wolni ludzie będą mogli sobie korzystać z dobrodziejstw dobrej kuchni, z architektury, z powietrza i w ogóle ze swojej wolności. No. Także mam nadzieję, że Kali tam już coś działa. Jeszcze miał dorobić jedną część. Myślę, że dorobi, a jak nie, jak dorobił, jak nie dorobił, to dorobi zaraz. Jak nie zobaczy. Dobrze, zobaczymy. Dobra. Muszę uważać tu, wiecie, na wszystkie słupki, słupeczki, bo one są, zauważcie, w kolorze chodnika. I osoba słabowidząca, taka jak ja, od czasu do czasu przy fanzoli. Zobaczcie, na przykład to przed nami, teraz widzę, ale przy odpowiednich warunkach pogodowych mógłbym tego nie zobaczyć. Także tak. Tutaj też się bardzo dużo zmieniło. To był taki... A tak sobie średnio było, teraz ładne ścieżki, chodniki wyremontowane. Jest ok. Jesteśmy w serwisie. Po zaledwie pięciu godzinach czekania odbieram swój tandem i z Kalim pojedziemy zaraz do Mydlnik. Kali poszedł się przebrać. Rower wyszedł fajnie, było trochę problemów z tylnym kołem. Najwięcej problemów było z mocowaniem kierownicy. Tutaj widzicie, jest taki dystans, ale Kali oczywiście sobie poradził. No i miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
No nie, że będzie. Czemu?
Co myślisz o moim tandemie?
Dobrze, jest dobrze.
Tak, dobrze. <laughs> Okej. Fajnie.
Mam S P dziaki.
Idzie kierowca. Kierowca bombowca.
Dobra, bo jakbyś jeszcze jakieś, wiesz, coś tam sobie...
Masz stresa, Kali?
No pewnie, że mam.
No to dobrze.
Kiedy ostatnio jeździłem takim rowerem?
Dobra, jedziemy, jeszcze coś nagram później. Na razie. Kali pojechał na jazdę próbną, żeby mieć pewność, że się rower nie rozpadnie.
Jak panie?
Elegancko.
Elegancko. Dobra, jedziemy. Przejechaliśmy już ponad dziesięć kilometrów. Pierwsze wrażenia. Kali, co powiesz o maszynce?
No ogólnie jestem bardzo zadowolony, szczególnie to mi się podoba ten widelec z tą kierownicą, bo komfort jest naprawdę, jakbyśmy mieli mięciutko, fajnie z przodu. Super się jedzie, geometria fajna, wiadomo, tam trzeba sobie siodełka poregulować, ale ogólnie muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem.
No. Tak.
Wprawdzie nie mam jakiegoś doświadczenia w jeżdżeniu tandemem, ale siła jest kosmiczna, przyspieszenie jest kosmiczne i tylko jeździć, po prostu tylko jeździć.
Wszystko działa, nie? Tylko jeździć. Więc Kali się publicznie zdeklarował, że będzie ze mną jeździł na tandemie w tym momencie.
Tak, czasem na pewno pojedziemy.
Tak jest. Wszystko chodzi bez zarzutu, chciałem powiedzieć. Kalemu nie wypada mówić, ale... Albo wypada, tylko jest za skromny, ale na razie chodzi perfekcyjnie, nic nie trzeszczy. Wszystko się dobrze przerzuca, jest koła super.
Koła super, Jarek zrobił koła super, pierwsza klasa, naprawdę, rewelacja.
Jarek zrobił świetne koła, także, także Kalemu się spieszy, więc jedziemy. Na razie dzięki, cześć.
Muszę wracać do pracy.
Jesteśmy na miejscu, rower wisi, trochę ciasno. Kali teraz weźmie, o, możecie zobaczyć dwa tandemy, a Kali jeszcze sprawdzi mi szprychy tylko w rowerze szosowym. I na dzisiaj to tyle. Zapraszam chętnych do jazdy. Powiedz coś Kali widzom na do widzenia.
No, super frajda, super frajda, polecam. Naprawdę wydaje się, że może to być bardzo trudne, a jest naprawdę bardzo intuicyjne i jak ktoś jeździ na rowerze, to łapie w sekundę i jest pierwsza klasa.
Hmm. To mówi autorytet, zawodnik i najlepszy serwisant na tej szerokości geograficznej. Na razie, cześć.
Ja się robię czerwony. <laughs>
<laughs> Tak jest, cześć. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do widzenia.